What? Yes, we going to Imuki. Słuchajcie, idziemy na wyspę, która w dialekcie mojej żony nazywa się Imuki, co oznacza cipkę. A skąd taka nazwa? Yeah. A skąd taka nazwa? Ta wyspa wygląda jak taki mały atol, okrągły atol. W środku jest małe jeziorko, bardzo głębokie, czyli głęboka dziurka. I stąd nazwa Cipka. Także no ja myślę, że tam jest około do tej wysepki około 200 metrów i nie ma żadnego problemu, żeby sobie przejść. Jest bardzo ciepła woda, bardzo ciepła woda. Zaraz wam pokażę, jak tylko dojdziemy gdzieś za około 100 metrów, tam gdzie są teraz dzieciaki, które pewnie widzicie. Tam jest bardzo ważna strefa buforowa. A teraz rzut oka na wyspę od strony plaży, o wyspę, na wioskę od strony plaży. Woda jest fajna, ma z dobre 30 stopni. Wczoraj była cieplejsza trochę. Wczoraj była naprawdę gorąca. Na brzegu widzicie nasze dwa psy, Dagler i Ring Ting Ting. Jest godzina 5, dobra godzina do zachodu słońca. Idziemy się odświeżyć trochę, bo dzisiejszy dzień był naprawdę masakrycznie gorący. Mam nadzieję, że nagrywam pod słońce, to to wszystko widzicie. Jak widać, woda super czyściutka. Teraz cały czas mamy przypływ, dużo wody. Z tej części wyspy, Boże jedyny. No dobrze, wyspy Luzon. Jeżeli chcecie pływać czy coś, no niestety trzeba korzystać z papci. Nazywają oni je Chenelas, ponieważ jest bardzo dużo kamieni, a szczególnie kiedy dojdziemy do tej wyspy, te kamienie są bardzo ostre, więc ja na początku chciałem iść bez i to był wielki błąd. Kilka kroków i generalnie wróciłem się.
Jellyfish? Mamy. Ja nie wiem, jak to jest po polsku, kurczę. Takie te galaretkowate ryby z parzydełkami. Od wczoraj troszeczkę ich przypłynęło. Białe i takie czerwonawe. Te czerwonawe są ponoć gorsze. Cała wyspa jest z kamienia takiego jak ten. Jest super ostry. To wygląda jak koral, coś takiego. Jest naprawdę super ostry. Dlatego no, zaleca się, żeby po prostu wziąć ze sobą tsinelas. Ale to jest masakra. Im głębiej wchodzimy, tym jest cieplej. I dochodzimy do tej strefy, o której wam mówiłem, strefy buforowej, bardzo ważnej dla niej. Oni bardzo o nią dbają tutaj. Słuchajcie, tu są posadzone małe drzewka. Są małe drzewka, które mają za zadanie ochronić tutaj ludzi przed tsunami. Ostatnie takie tsunami miało miejsce w 91 roku. No i moi teściowie stracili cały dom. Nie wiem, czy stąd będzie widać. Jak będziemy wracać, to wam jeszcze nagram. No, jest bardzo dużo podniesienie, także różnica między, jeśli chodzi o poziom morza i beton, no to jest kilka ładnych metrów. Dlatego od tego momentu po prostu sadzą te drzewka, one są bardzo drogie i jeżeli ktoś by teraz zobaczył, że chciałbym takie drzewko wyrwać albo je zniszczyć, no to generalnie oni by mi chyba wyrwali i zniszczyli. Takie maleństwo, które naprawdę potrafi zdziałać cuda później. Dlatego naprawdę bardzo szanują tą część. I systematycznie, jeżeli mają pieniądze, to sadzają nowe. Yeah. Idziemy zobaczyć naszą sąsiadkę. Generalnie tutaj na każdego mówi się wujek albo ciocia. Jest bardzo dużo ludzi tutaj spokrewnionych ze sobą w tej wiosce, więc to jest takie fajne, takie stwarza poczucie takiej wspólnoty między nimi. Nie ma żadnego dystansu. Po prostu każdy jest ciocią i każdy jest wujkiem. Yeah, baby? All people are aunties and uncles here.
Yeah, the elderly called auntie and uncle. Even though you are not a relative.
Właśnie Asia powiedziała, że nawet jeżeli nie jesteśmy spokrewnieni, to wypada tak powiedzieć. Po prostu ze względu na szacunek.
And for babcia, yeah, and for babcia, even you're not relative with the babcia,
Like to show it respect, yeah?
I do babci, jeśli chodzi o babcię i dziadka, tak samo. Babcia to Lola, a dziadek to Lulu. No i standardowo, ja wam tego nie pokazałem wcześniej, ale po prostu na powitanie podaje się rękę i w momencie, kiedy dostajecie rękę, po prostu chwytacie dłoń i przykładacie do swojego czoła. To jest okazanie tutaj szacunku. Hi?
Because I am a member of the butterfly culture, where we work and we take, we play and we pray to God that the girl in that dress will undress, distress you with the way that she moves.
Ha? Subol. Patipak lang ah. This one.
I am a
Nagimas na.
Muszlki można jeść.
member of the butterfly culture, where we work and we take, we play and
Yan kami.
Można to kupić za niespecjalnie duże pieniądze.
we pray to God that the girl in that dress will undress,
Bardzo dużo osób to zbiera. A w przypadku, kiedy nie mają pieniędzy, no to są zmuszeni, żeby po prostu żywić się tylko i wyłącznie tym, co im morze da.
distress you with the way
Dlatego tutaj bardzo dużo ludzi korzysta z tego. W szczególności jeżeli jest odpływ i woda jest ma dużo niższy poziom, to wtedy widać dużo dokładniej. Wtedy można zobaczyć ludzi z siatkami, z wiaderkami, zbierają generalnie wszystko, co nadaje się do jedzenia. No bo nie ukrywajmy się, to jest mała wioska, no generalnie ten kraj nie jest bogaty. Więc każdy sobie stara się radzić, jak tylko można. O, już ktoś jest tam na miejscu. Dzieciaki pewnie. To jest najpopularniejsze miejsce w okolicy, gdzie można pływać. No zobaczcie na te kamloty. Nie wyobrażam sobie tutaj chodzić bez żadnych butów ani nic.
Even
Yeah, I know.
she has an ID.
She has what?
She has an ID where just in case
A, okej.
the address.
Okay. Pewnie zrozumieliście, ale ta pani, która zbierała muszle, ona jest trochę, no oni mówią crazy, czyli szalona. Dlatego zawsze ma przy sobie informacje, jak się nazywa, gdzie mieszka i tak dalej. No to różnie z nią bywa. Już ją wcześniej widzieliśmy.
No tide here, but yesterday it's high tide.
Wczoraj, znaczy generalnie tutaj teraz jest taki mały odpływ. Ale nie jest jeszcze taki super mały, bo jeżeli jest super mały, to generalnie tutaj w ogóle nie ma wody. Normalnie widać tylko takie malutkie jakby kałuże i można sobie bez problemu przejść. Dzisiaj jest odpływ, tutaj generalnie jak byliśmy wczoraj, było mnóstwo wody.
Także zabieramy Was do miejsca najbardziej popularnego do pływania w wiosce Parawir. I co jest ciekawe, to już Wam chyba też wspominałem. No moja żona akurat nie, ale generalnie wszystkie dziewczyny tutaj kąpią się w koszulkach. W spodenkach, w koszulkach. Nikt nie używa bikini. Nikt generalnie, żadne dziewczyny nie używają, bo się zaraz stare dziody zlatują. Żartują sobie. No się dziewczyny krępują. Dlatego po prostu bezpieczniej używają jakieś koszulki. Trochę śmieci niestety tutaj jest. Z jakąś segregacją śmieci czy coś, to oni w ogóle chyba o tym nawet nie słyszeli. Wszystkie śmieci palą równo jak idzie. No ale to jest niestety domena krajów słabo lub średnio rozwiniętych, że generalnie no nie jest tak jak w zachodniej Europie, ale to ma swój klimat, mimo wszystko. Także idziemy. Ja wam wejdę na taką skałkę tutaj, żeby wam pokazać cały widok. I zobaczcie, te drzewka ich po prostu chronią. Oczywiście jak każde miejsce na Filipinach jest ono nawiedzone. Kiedyś rybacy wcześnie rano znaleźli tutaj kobietę. No, była po prostu tak przestraszona, trzęsła się, nie była w stanie powiedzieć żadnego słowa. Szalona, jak ją określili. Podobno zobaczyła ducha, no i generalnie w nocy tutaj nikt się nie wybiera. Nie ma takiej opcji. Jeszcze przy brzegu chodzą ludzie, żeby pozbierać jakieś owoce morza, ale tutaj nikt nie przychodzi w nocy, absolutnie nikt. Odnośnie duchów i innych takich dziwadeł nakręcimy wideo tutaj niedaleko w takiej kaplicy, no bo tego jest bardzo dużo. Opowiem wam również o wizycie, którą odbyliśmy dzisiaj u szamanki w niedalekiej wiosce od nas, pół godziny trekiem. No powiem wam, że to była po prostu masakra. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, ale o tym później. Na razie pokazuję wam wyspę Cipkę.
But still I make the choice to bury my love in the moon dust. Nothing can breathe in the space cold Than the darkest sea. I have dreamed about the days driving through your sunset breeze.
Ale cieplutka woda. So warm. It's so warm, yeah?
But the first thing that I will do is bury my love for you.
Yes, please.
The brightness of the sun will give me just enough to bury my love
Yes. Jeszcze zapalę, zanim pójdę. Jump! I recorded.
in the moon dust. I long to hear your voice, but still
So nice.
Na, wasta po daw ma.
I make the choice to bury my love in the moon dust.
So nice.
Ne, ang takagbabalin ni Alvin.
I'm a castaway, and men reap what they sow, and I say what I know to be true.
Ana ko na takawayan tao. Yan eh, pagtupok kang pakita magkani bato mo na bato mo ka, agpatumbling ide.
Yeah, I'm living far
Przychodzimy tutaj codziennie około godziny 5,
Di barang kanya ni Andre.
away on the face of the moon.
5:30. Przed zachodem słońca jest super przyjemnie.
I buried my love to give the world to you.
Manot tawa nagkatawan kaya dua, 20 do.
The brightness of the sun will give me just enough to bury my love
Dzieciaki mają frajdę, że mogę ich nagrać.
Hmm?
in the moon dust.
Buto na, agpagpag
I long to hear your voice, but still I make the choice to bury my love in the moon dust.
You can be famous in YouTube.
Ah, nagswerte ka. Diba, kakalpa, kagraduar mo na.
Dobra, rzucę. Jeszcze pokażę wam jeszcze raz, jak to wygląda i wskakuję do wody. Inny raz wezmę
Eksakto lang, inanan.
pokrywę wodoszczelną i pokażę wam, jak to wygląda w głębi tutaj.
Nagsarbeng kapto pa di klase ti kamo, ang tuloy.
Morze, a w oddali góry.
Oo, nag-origin ko, yuri ko mo, nagsakit ko ulo.
Niezbyt wysokie, jak Beskidy u nas.
Makababagtet. At trabaho ka lagaro doon sa kanto palag. Oh, nagsakto.
Yes! Właśnie skończyliśmy naszą kąpiel.
Ay, panawan na kayo, muna na kami.
Tutaj słońce zachodzi bardzo, bardzo szybko. Dlatego chciałbym wrócić, żeby z pewnej odległości wam pokazać, jak to wygląda. Do you have everything? Teraz jest fajnie zimno.
Alis?
Zapalić?
Ha?
Not now. I have still the... My hand is still wet.
Ja tutaj każdego dnia, każdego wieczora po godzinie 6 siedzę sobie na ogródku w domu moich teściów, przy bambusowym domku i po prostu rozkoszuję się tym widokiem. Dla nich to jest nic. Dla nich to jest chleb powszedni, albo jak kiedyś napisałem, ryż powszedni. Ale jak się ma coś takiego na co dzień, to zdaję sobie sprawę, że może ten widok trochę spowszednieć. Idziemy. Możecie zobaczyć moje białe stopy. Znam doskonale moją skórę i wiem, że bez kremu z filtrem ochronnym po prostu się tutaj nie obędzie. Mimo że to słońce zupełnie inaczej opala niż w Europie. <laughs> W Danii jeden dzień takiego porządnego słońca i po prostu mam twarz jak prosiak. Totalnie czerwoną. Hey, be careful. Hello, did you hurt yourself? Hello? Be careful, okay, baby? Widzicie to? Wyspa Imuki i zachód słońca. Idziemy, wracamy do domu.
I can see now.
Yeah, I know. Ja jestem tutaj już drugi tydzień teraz i jakoś nie mogę się jeszcze przyzwyczaić. Tutaj jak jest godzina 6:30 teraz, jest już zupełnie ciemno i ja momentalnie robię się senny i chce mi się spać. A no, takie życie towarzyskie kwitnie dopiero. Ludzie się rozkręcają, zaczynają wychodzić z domu, bo nie jest aż tak gorąco. Idziemy. Pokażę wam jeszcze z bliska, tak jak wcześniej mówiłem, ten falochron. Bo tak jak moja żona powiedziała, średnio co 10 lat moi teściowie inwestowali dużo pieniędzy, musieli brać kredyt w banku, żeby odbudowywać wszystko. Teraz miejmy nadzieję, że ten falochron wystarczy. Jest dosyć wysoki, z takiego konkretnego betonu. Także mam nadzieję, że w przyszłości, jeżeli coś takiego się wydarzy, choć mam nadzieję, że nie, no będą bezpieczni.
Yeah, still. Maybe we can go here, baby. Maybe we can go here. Teraz zamilknę, żebyście mogli sobie popatrzeć i w spokoju kontemplować. Enjoy. It's okay with your chinelas today?
Hmm?
It's okay with your chinelas?
Yeah. Yes, I can see that.
Can we stay here?
Yes. Yeah, so fast. Go. This one sun.
And in this part, I will make it, baby, without the sound. Just play some music.
Maybe
Yeah. But it's already, it's not cloudy there because for example yesterday looks like something burned around because it was a lot of clouds.
yesterday is the
Yeah.
there are some clouds. We don't need the music anymore. Nara.
Mm.
Ah, on your feet, on your feet.
This is the you want purple.
Yeah.
Okay. Can rub it on your head?
No.
Yeah?
I forgot to tie my hair <laughs> from there.
Before, the island is the neighbor. We used to play loud music.
Yeah? More louder, like now?
More loud. Especially they started to clean the house.
Oh, go, baby. It's easy, then I can take it my balance, you know? I can catch my balance. Bomba now?
Boomba, boomba.
It's so warm here, oh my god.
Then we will drink.
Yeah?
And then we will drink later when we have inside alcohol.
Mm-hmm. We have to take it on our body or we have to drink it only?
Drink now, especially the
Oh. We made it when I, made something like voodoo voodoo, yeah? But we make it, baby, the bath with the salt.
What?
Salt, salt, baby, it's really strong salt. It can kill everything, everything what is evil. Yeah. Sometimes, for example, after some ritual when we made, yeah, then you are like open and a lot of shitty stuff can go to you. So we have to maybe go to the bathtub, yeah? 1 kilo salt. Oi.
Now? More like 25, 26, 27, 28. Yeah, <laughs> it's so fucking warm.
Yeah, this old lady with the red skirt.
Mm. No.
That's the babsha of the children who was showing.
Mm. Oh, okay.
Now the babsha is waiting for the grandchildren.
Yeah.
Probably for
Maybe now I will talk about this concrete, okay?
Mm-hmm.
I zobaczcie. To jest właśnie ten falochron. Ja mam 1,83 m i wydaje mi się, że z tego miejsca, gdzie teraz stoję, jest troszeczkę niższy ode mnie. Może ma z 1,50 m. Bo tutaj, jak widzicie, plaża troszeczkę się wznosi. Ring, ting, ting.
Poklat.
Idziemy do domu. Teraz pod pompę i prysznic.
Mayat pala tatako ganda. Manong yan?
Dougler, Dougler. Dougler, pokaż się. Pokaż się widzom. Come on.
Ay, sparring ka man ng mama.
Hi, son.
Sparring ka man ng bibigyan na. Bibigyan.